Polski F M Chicago. Polski F M Chicago.
dziewięćdziesiąt dwa i siedem oraz dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć F M.
Zgłasza się nam Zenon Golba z organizacji polsko-włoskiej, a to oznacza, że posłuchamy felietonu Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry. Tradycyjnie pozdrawiam słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwościach A M i F M w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystając z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, Obudź się Polonio, playlist. Należy odszukać wideo z pełną nazwą pod tytułem Intro, Obudź się Polsko, Obudź się Polonio. Tu wpisz wszelkie życzenia okolicznościowe. Kliknięcie na ten felieton wideo otwiera pełną listę felietonów w chronologicznie opublikowanej kolejności. Informuję o tym z coraz to nowymi uaktualnieniami dla tych, którzy po raz pierwszy odwiedzą nasz kanał YouTube. Nie bez znaczenia przypominam o tym, ponieważ informacje zawarte w poprzednich opracowaniach są rozwijane w następnych fe- felietonach, są kontynuacją. Serdecznie pozdrawiam Polaków dookoła świata w Australii, Nowej Zelandii, Południowej Afryce, w Azji Centralnej, chińskim Szanghaju i Hongkongu, Polaków na Bliskim Wschodzie, Europie i Rzeczpospolitej Polskiej, kontynentalną Amerykę i międzynarodowych słuchaczy moich felietonów. Pozdrawiam Polaków za wschod- wschodnią granicą. W najnowszym felietonie opublikowanym na YouTube Iran posiada skuteczny, dotąd nieznany rakietowy system ataku i obrony. Powiedziałem, że nowością irańskich rakiet jest skuteczność przeciwko samolotom, dronom, rakietom budowanym w systemie stealth, że wypada czekać, kiedy Iran będzie miał możliwość przetestowania tego systemu w warunkach bojowych, by sprawdzić skuteczność. Następnego dnia miało miejsce testowanie amerykańskiego systemu stealth, a irańska rakieta zestrzeliła uważany dotąd za niewykrywalny obiekt latający. Zanim przejdę do wydarzeń, które odwracają historię w Zatoce Perskiej, zapraszam do wspólnego zastanowienia się, jak mówiący po polsku głowy w mediach komercyjnych i społecznościowych robią Polakom wodę z mózgu. Otóż te gadające głowy podpisujące się różnymi tytułami naukowymi sieją propagandę, że na przykład, cytuję, dla U S A Izrael się nie liczy, może sobie co najwyżej pokrzyczeć. Kłamstwem jest tak mówić. Gadająca głowa dezinformuje w imię nieznanego nam powodu. Izrael był i nadal pozostaje najbliższym sojusznikiem Ameryki.
Za przeczeniem tych bredni jest fakt, że wszem i wobec jest wmawianie, że największym wrogiem Ameryki są Chiny i Rosja, ale cała uwaga Ameryki koncentruje się w rejonie Zatoki Perskiej. Czy to aż tak trudno zadać sobie pytanie, kim jest państwo wręcz nienawidzące Iranu? Pozostawiam to do przemyślenia, bo należy myśleć i nie pozwolić się ogłupiać. Proszę Państwa, wydarzenia ostatnich dni następują po sobie bardzo szybko, nie napawają optymizmem, mimo że jeszcze mamy pokój. Obserwowaliśmy bardzo niebezpieczne prowokacje. Teraz w nowej rzeczywistości zadajemy sobie pytanie, czy zestrzelenie drona oznacza koniec konfliktu z Iranem. Powróćmy na chwilę do wydarzeń, które poprzedziły zestrzelenie drona. Prezydent Trump zarządził atak na wyselekcjonowane obiekty militarne Iranu i wkrótce po tym odwołał. Natomiast według różnych źródeł decyzja o ataku miała być podjęta przed zestrzeleniem drona i ta logika nakazuje domniemywać, że być może taki scenariusz właśnie miał miejsce. Z pewnością zestrzelenie drona powstrzymało zapędy wyznawców wojny. Natomiast oficjalnie poinformowano, że prezydent Trump odwołał atak po zestrzeleniu drona, ponieważ generałowie z jego sztabu przekonali go, że zginie duża ilość własnych żołnierzy. Po tym oświadczeniu złośliwi żartowali, że wojskowi doradcy Trumpa nie mieli na myśli albo mieli tylko na myśli wyłącznie względy humanitarne i straty Irańczyków, a takich strat podobno, podobno prezydent Trump nie mógł zaakceptować. Taką tezę firmowali niektórzy dziennikarze. A tak na poważnie, to skoro Iran zestrzelił amerykańskiego drona, to zapewne zestrzeliłby także znaczną ilość ewentualnie wystrzelonych w jego kierunku rakiet. Strategosi nad strategosami nie wiedzą, że Iran, odpowiadając na ataki, zatopiłby lotniskowce z załogą. Tego nie wiemy i ta niewiedza budzi największy niepokój i powściągliwość u wszystkich. Zagadnieniu sytuacji w Zatoce Perskiej dedykowałem kilka felietonów, wspominając, że irański odwet byłby skierowany we wszystkie amerykańskie strategiczne miejsca w rejonie. Szanowni Państwo, mimo że zestrzelenie amerykańskiego niewykrywalnego dotychczas drona zwróciło największą uwagę obserwatorów na świecie, to genezy tej sytuacji należy szukać dużo wcześniej.
W roku dwa tysiące dwunastym irańskie agencje informacyjne przekazały wiadomość, że Iran przechwycił nad swoim terytorium kolejnego, tak, kolejnego drona w stanie nienaruszonym, czyli irański system technologii wojskowych jest na tyle zaawansowany, że byli w stanie sprowadzić na ziemię z bezpiecznym lądowaniem drona. Bliskowschodnie agencje informacyjne opublikowały zdjęcie drona przyjętego nad terytorium tego kraju. Dodam, że jest to bezzałogowiec i według Iranu dron został przejęty podczas misji szpiegowskiej nad terytorium Republiki Islamskiej. Irańskie źródła informacyjne wtedy przekazały dokładnie parametry przejętego drona. Podobna sytuacja miała miejsce w dwa tysiące jedenastym roku, a irańskiemu wojsku udało się przejąć kontrolę i sprowadzić do lądowania w swojej tajnej bazie lotniczej. Długo zaprzeczano, że przechwycenie miało miejsce. Dopiero po jakimś czasie Amerykanie przyznali, że to ich dron i poprosili o zwrócenie. Teheran odpowiedział na tą prośbę odmownie, twierdząc, że urządzenie zostało przeznaczone do badań i uzyskania informacji. Wtedy też pojawiło się mnóstwo mówiących głów z krainy tysiąca i jednej nocy, że Iran zrobił propagandowy teatrzyk, że ulepili z gliny i plasteliny drona wyglądającego z zewnątrz na amerykański, że niby go przechwycili, a także, że zwołali media i zrobili propagandę, pokazując od środka. Omawiając wydarzenia ostatnich dni w Zatoce Perskiej, widzimy, że propaganda ma krótkie nogi, że nie był to teatrzyk. Bez parametrów technicznych przejętych dronów Irańczycy nie byliby w stanie tak precyzyjnie trafić w dotychczas niewykrywalne obiekty latające typu stealth. W dwa tysiące trzynastym roku Irańczy, Irańczycy, irańscy naukowcy oficjalnie poinformowali, że zakończyli pracę dekodowania danych z nadzoru i oprogramowania pobranego z przechwyconego amerykańskiego drona. Konferencje prasowe, wywiady i różne opiniotwórcze agencje pomijały bardzo ważny fakt, że zestrzelony amerykański dron ostatnio to zaawansowany system stelth. Prawdą jest, że informacje agencyjne nie potwierdzają, czy zestrzelony dron był zbudowany z materiałów, które pozwalały na jego niewykrycie przez radary. Wszystko wskazuje jednak na to, że rodzimy irański system obrony powietrznej pozwala na zestrzelenie samolotów pokrytych powłoką antyradarową.
Natomiast wiadomo i prawdą jest, że system został sprawdzony w praktyce, a przy tym irańska rakieta okazała się precyzyjna. Na uwagę zasługuje fakt, że siły irańskie zestrzeliły drona, któremu towarzyszył inny samolot, na którego pokładzie znajdowało się trzydzieści pięć osób. Samolot z załogą został nienaruszony. Dodatkowo precyzja irańskich rakiet jest wyższa od rosyjskich. Wszyscy pamiętamy, że nad Syrią syryjska obrona przeciwlotnicza zestrzeliła rosyjski samolot transportowy, a w bliskiej odległości tego samolotu leciał, niejako kryjąc się, samolot izraelski. System rakiet S trzysta nie wyselekcjonował właściwego obiektu i rakieta trafiła w samolot nieuzbrojony. Dodać należy, a zapewne wielu zainteresuje, że takie same drony jak ten amerykański zestrzelony przez Iran używa polska armia. Jeśli używa polska armia, to dekodery do tych dronów mają Rosjanie. Ale o tym nie w tym wydaniu dzisiejszego spotkania antenowego. To na inną okoliczność. Ciekaw jestem, jak się czują teraz politycy z Polski, którzy tak bardzo zapewniają Polaków o gwarancjach bezpieczeństwa i kupują wszystkie proponowane im oferty. Już wiadomo, że rakiety Patriot nie są skuteczne wobec irańskich rakiet. Szanowni Państwo, niewielu wie, że przed każdym atakiem z powietrza zawsze w asyście pierwsi, pierwsze wylatują samoloty mające zagłuszyć elektroniczny system namierzania celów przez system obrony przeciwnika. W tym wypadku irański system okazał się odporny na te zakłócenia. To jednak nie wszystko. W chwili, kiedy amerykańskie samoloty zbliżały się do celów, Irańczycy dali znać ludzkim załogom amerykańskich samolotów, że w każdej chwili mogą zostać zestrzelone. Samoloty amerykańskie musiały zawrócić. To, o czym mówię, nie jest bez znaczenia, ponieważ prezydent Trump wielokrotnie po wydarzeniu ze zestrzelonym dronem powtarzał, że zestrzelono samolot bezzałogowy, a to wielka różnica. Ponadto prezydent Trump musiał wybrnąć z niezręcznej sytuacji i tym razem wybrnął. Wielokrotnie zmieniał retorykę wobec tych samych wydarzeń, ale tak jak wspomniałem w poprzednim felietonie, ma na uwadze prezydenckie wybory w Ameryce i bardzo mu na tym zależy, aby być wybranym ponownie. Prezydent Trump nazwał ten incydent wielkim błędem Iranu, ale później powiedział, że nie wierzy, że było to zrobione celowo. Powtórzył, że nie wierzy, sugerując, że ktoś podjął głupią decyzję i na dodatek przez pomyłkę.
Wybrnięciem z sytuacji wokół Iranu, Iranu Trump rozpoczął kampanię prezydencką. Czy dotrzyma najważniejszej obietnicy z poprzedniej kampanii prezydenckiej, a obiecał nie wplątać Ameryki w kolejną bezsensowną awanturę wojenną? Powołując się na źródła z prasy amerykańskiej, dowiadujemy się, że rozpoczęto cybernetyczne ataki, których celem są irańskie sieci komputerowe używane przy kontroli wystrzeliwania rakiet. Gra się zaostrza, stawka jest coraz wyższa. W poniedziałek dwudziestego czwartego czerwca prezydent U S A Trump podpisał nowe sankcje wobec Iranu i wymierzone między innymi przeciwko najwyższemu przywódcy Iranu Ajatollahowi Chomeini. Bliskowschodnie agencje informacyjne piszą, że wszystkie działania zamykają drogę dyplomacji z doprowadzeniem do skrajności rządem Stanów Zjednoczonych. I natychmiast na tą okoliczność specjalny wysłannik U S A do spraw Iranu powiedział, że Waszyngton będzie gotowy znieść sankcje przeciwko Teheranowi, Iranowi, pod warunkiem zawarcia nowej, kompleksowej umowy w sprawie programu jądrowego, z której jednostronnie prezydent Trump wycofał Amerykę. W odpowiedzi doradca prezydenta Iranu poinformował, że Iran nie będzie prowadził żadnych negocjacji, dopóki sankcje będą utrzymane. W poniedziałek sekretarz stanu U S A Pompeo przybył do Abu Zabi i spotkał się z następcą tronu Arabii Saudyjskiej, żeby omówić zagrożenie ze strony Iranu. Negocjacje z Arabią Saudyjską dotyczyły przede wszystkim zbudowania globalnej koalicji mającej na celu przeciwstawienie się Iranowi. Do koalicji tej U S A chciałyby wciągnąć kraje azjatyckie i europejskie. Wielu uważa, że U S A budują koalicję, bo obawiają się Iranu. Niemcy, Francja i Wielka Brytania pozostają przy ustaleniach, które były już ustalone i nie chcą nowej koalicji przeciw Iranowi. W najbliższych dniach nie można wykluczyć żadnego scenariusza, łącznie z rozpoczęciem otwartej wojny pomiędzy U S A i Iranem. Niewiadomym pozostaje pytanie, jak zachowają się dwa mocarstwa, Chiny i Rosja. I także czym zaowocuje spotkanie G dwadzieścia dwudziestego ósmego bieżącego miesiąca w Japonii. Kończąc moje dzisiejsze spotkanie antenowe, pozostawiam Was, szanowni Państwo, z pytaniem, czy Iran wygrał wojnę i pokój jednym strzałem? Zapraszam na YouTube. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, to Zenon Golba z organizacji polsko-włoskiej w felietonie Obudź się Polsko, Obudź się Polonio.